Tato, tato!
Co jest, córuś?
Czas rozpocząć Wigilię.
A co, pierwsza gwiazdka się już pojawiła?
Nie, Kevin w Polsacie.
Chrzanić to, w tym roku lampek nie będzie.
No nie, znowu te angielskie piosenki. Puściłabyś coś po polsku. No i to mi się podoba.
Ty zacznij.
Ty zacznij. No ty zacznij.
Zacznij ty. Ty zacznij, jesteś ładnie ubrany.
No dobra, życzę ci dużo zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności w nowym roku, abyś mógł pojechać do Bułgarii, dobrej żony, dobrej teściowej, dobrego samochodu, dużo dzieci i radości, i szczęścia i wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję. I wzajemnie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, witaj
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
A w tym roku to śniegu nie ma.
No nie ma, nie ma. Ale w zeszłym roku też nie było.
Kiedyś to były święta. Teraz Facebooki, srapy i inne tego typu rzeczy. Ja nie wiem, tylko byście w te komputery grały. A łopatować śniegu to nie byłoby komu tak jak kiedyś.
Ale nudy w tej telewizji. No, co roku to samo o tej samej porze. I ty powiedz mi, za co ja płacę ten abonament? No za co? Do powtórki? Idź pan w cholerę.
Ciekawe, kiedy święty Mikołaj przyjdzie.
Siostra, święty Mikołaj nie istnieje.
Mamo!
A za moich czasów to Mikołaj był, a teraz nie ma. Tak samo jak i nie ma komu łopatować.
Ja cię
Michałku, może pierożka jeszcze?
Weź mnie z tymi pierogami, weź, bo mi się już zwraca do tych pierogów.
Może jednego? Ojej, to może bigosiku, no przecież taki dobry był.
Nie.
No jeszcze łyżeczkę.
A wiesz co? Ja go dzisiaj nie jadłem jeszcze.
No spróbuj, jeszcze zjedz.
To grzech?
No to widzisz.
Nie.
Spróbuj.
O, dobra.
Ciekawe, czy mi się spodoba.
O, prezent od siostry. Ciekawe, co mi kupiła. A co to w ogóle jest? Zawsze o czymś takim marzyłem. Może nie jest to największa choinka.
No nie.
Nie jest.
Najpiękniejsza też nie.
No nie.
No nie.
Ale jest nasza.
Nasza.
Cześć, tu ekipa Wiara i Zabawa. Krótki morał do tego filmu. Pamiętajmy, że cała ta świąteczna otoczka nie jest najważniejsza. Najważniejszy jest duchowy wymiar świąt, czyli tajemnica wcielenia Jezusa Chrystusa. Dziękujmy Bogu za to, że stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. Niech te święta będą dla nas etapem rozwoju naszej wiary. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
A łopatować i tak nie ma komu.